Spółka, z której produktów wszyscy korzystamy i spółka, która miała zostać zniszczona przez rewolucję A I, a okazuje się, że możliwe będą największym wygranym. I to już wkrótce, już w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, dlatego że no moim zdaniem szykuje się tu niezła rewolucja, która trochę została pominięta, a tak naprawdę to jest absolutnie kluczowa informacja. Wszyscy mówią o OpenAI, ale Alphabet może tutaj zwojować ten rynek jeszcze w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i dzisiaj porozmawiamy o tym dlaczego, no bo biorąc pod uwagę sam wykres, to zauważmy, wygląda to świetnie. Jeszcze w kwietniu byliśmy na poziomie stu pięćdziesięciu, stu czterdziestu pięciu dolarów, w tym momencie dobijamy powolutku do trzystu. No w długim terminie to wygląda jeszcze lepiej. Trzeba przyznać, że jeżeli chodzi o Alphabet, to też na tle innych spółek z, y, wspaniałej siódemki oni wyglądają świetnie. Patrząc na porównanie Alphabet, ten czerwony wykres, do S and P czy do właśnie reszty z pozostałej siódemki, Alphabet wygląda o wiele lepiej. Dlaczego on wygląda o wiele lepiej? I czy to będzie podtrzymane? Czy jest szansa na to, żeby spółka dalej tak mocno rosła? O tym właśnie dzisiaj sobie porozmawiamy. No i o co mi chodzi z tą rewolucją A I? Bo myślę, że wiele osób tego trochę nie dostrzega, a to już może wydawać, może wyda-, wydarzyć się w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, także o tych wszystkich informacjach dzisiaj porozmawiamy. Zanim przejdziemy do tematu dzisiejszego odcinka, to jeszcze partner odcinka, a partnerem odcinka jest firma X T B, która jak co roku organizuje bezpłatną konferencję X T B Investing Masterclass trzynasty czternasty listopad. Można się bezpłatnie zarejestrować, będzie mowa o inwestowaniu, będzie mowa o sztucznej inteligencji, będzie mowa również o geopolityce, czyli to wszystko, co tygrysy lubią najbardziej. Myślę, że absolutnie warto. Link jest w opisie filmu, rejestracja jest zupełnie darmowa. A drugim partnerem dzisiejszego odcinka jest Investing Pro, z którego my dzisiaj będziemy korzystać. Ja mam pakiet Investing Pro Plus i w tym momencie Investing wyruszył z zniżką pięćdziesiąt pięć procent, promocja Black Friday, pięćdziesiąt pięć procent plus jeszcze dodatkowy rabat dzięki temu, że zarejestrujesz się z mojego linku. A jeżeli chodzi o Investing Pro, no dzisiaj będziemy z tego korzystać, więc pokażę Ci mniej więcej, e, co tam można dokładnie wyczytać, a oprócz tego mamy również akcje wybrane przez A I. Sztuczna inteligencja wybiera akcje, które z założenia mają bić rynek, nie da nam gwarantowanej stopy zwrotu, ale wygląda to mocno. Portfele miliarderów, Jay Dalio, e, Ray, Ray Dalio czy, e, Warren Buffett, można to wszystko, e, podglądnąć. Są niedowartościowane, e, spółki, według oczywiście Investing, Investing Pro. Jest skaner akcji, jest Warren A I, z Warrena dzisiaj będziemy korzystać, więc myślę, że warto się zastanowić nad Investing, Investing Pro. A my przechodzimy do tematu dzisiejszego odcinka, czyli do, e, spółki Alphabet. Spółka Alphabet, która myślę, że jest znana wszystkim praktycznie i pre-, pewnie spora część z nas korzysta z produktów, e, Alphabetu, ale spółka, która nie jest jakoś zbyt mocno przewartościowana. Tutaj wiele osób mówi, że te największe spółki świata są mocno przewartościowane. Alphabet moim zdaniem absolutnie do nich się nie zalicza, bo jeżeli sobie zobaczymy chociażby na tle tej pozostałej Mag siedem, no to Alphabet, patrząc na wyceny chociażby, Mamy E V EBITDA, powiedzmy, że jest tak w miarę średnio, tak? Amazon czy Meta są trochę niżej wyceniane właśnie od tej, od tej spółki, Microsoft mniej więcej tak samo, no ale Apple, Nvidia czy Tesla są dużo wyżej wyceniane, a jeżeli chodzi o wskaźnik cena do zysku, no to mamy tylko Metę, która jest niżej wyceniana od spółki Alphabet, czyli tutaj mówimy o tym, że spółka jest dosyć nisko wyceniana na tle tej całej reszty. A jak sobie zobaczymy na jakiekolwiek wskaźniki w porównaniu do tych innych spółek, to to zauważmy, marża zysku brutto dosyć podobna jak wśród, wśród innych spółek, zwrot zainwestowanego kapitału, to jest dla mnie ważne, ten wskaźnik R O I C, on nam, on nam właśnie mówi, jak, jak dobrze spółki inwestują swoje pieniądze i tutaj patrząc na Alphabet wygląda to naprawdę bardzo, bardzo dobrze, chociaż trzeba powiedzieć też, że no do Nvidii absolutnie oni się nie umywają, no tutaj jasna sprawa. Ale patrząc ogólnie na te wskaźniki, myślę, że Alphabet wygląda, wygląda mocno. Wzrost zysków na akcje jest na poziomie ponad trzydziestoprocentowym, to jest jeden z wyższych zwrotów. Tutaj wiele osób też pyta się, Konrad, czemu jeżeli analizujesz spółki z Polski, to patrzysz na zysk netto, a tu patrzysz na zysk na akcję? Ze względu na jedną dosyć istotną rzecz. Jeżeli chodzi o liczbę akcji w obiegu, to ona w Stanach Zjednoczonych bardzo często się zmienia. Tak jak sobie zobaczymy chociażby przez ostatnie dziesięć lat, to zauważmy, tam często są skupy akcji własnych, tam często również są jakieś lekkie rozwodnienia i to się wszystko zmienia. Średnia ważona liczba, liczba akcji. Popatrzmy, w dwa tysiące piętnastym ile było i co roku to się trochę zmienia, czyli co roku mamy różnicę w, tych, w tej liczbie, liczbie akcji, więc sam zysk netto no, nie będzie nam mówił wszystkiego. Tutaj dużo bardziej odpowiednim miernikiem jest właśnie zysk netto na akcję, czyli E P S. No ale lep-, le-, najlepszy jest moim zdaniem właśnie ten rozwodniony zysk na, zysk na akcję. Tak to właśnie wygląda. Dlatego też patrzę na zysk na akcję, jeżeli chodzi o Stany, Stany Zjednoczone, właśnie ze względu na tę zmianę w liczbie tych akcji, to bardzo często zmianę w liczbie tych, tych akcji. Patrząc na to, jak to powinno wyglądać w przyszłości, no to prognoza średniej wartości E P S-ów, wzrostów E P S-ów, wzrostów zysków na, zysków na akcje. I zauważmy, że jeżeli chodzi o ten wzrost zysku na akcje w przyszłości, to co, jakie są prognozy, to tutaj Alphabet ustępuje tylko Nvidii. Czyli mówimy o tym, że ten wzrost powinien być no prawie największy właśnie w spółce Alphabet. To też jest, myślę, że bardzo istotna sprawa, jeżeli właśnie patrzymy w takim porównaniu do, do innych spółek. To podejrzewam, że to też jest powodem, dlaczego Alphabet był trochę lepiej wyceniany w tych ostatnich miesiącach niż pozostałe spółki. Zauważmy, S and P chociażby przez ostatni rok zrobiło dwanaście procent, a Alphabet no prawie sześćdziesiąt procent wzrostu, więc mamy tutaj naprawdę mocny wzrost i pozostałe spółki z Mag siedem dwadzieścia jeden, niecałe dwadzieścia jeden procent wzrostu. No i tak, spółka pokazała wyniki finansowe, spółka Alphabet. No i jak to wyglądało ostatnio? Możemy sobie tutaj zobaczyć kwartały podatkowe i trzy lata sobie weźmiemy, żeby to dokładnie wyglądało. No trzeba przyznać, że te wyniki finansowe są po prostu dobre, tak? Nie, nie ma tutaj absolutnie do czego się przyczepić, bo jeżeli chodzi o wzrost przychodów w okolicach szesnastu procent i to jest wzrost nawet lekko wyższy niż to, co było do tej pory, więc widzimy, że tutaj spółka bardzo ładnie, bardzo ładnie zarabia.
zwiększa te swoje przychody. Wszystko, co ja teraz tutaj pokazuję, to jest właśnie z Investing Pro Plus, więc myślę, że, że, że warto rozpatrzeć. Marża zysku brutto to jest coś, na co warto zwracać uwagę i zauważmy, że przez te ostatnie, ostatnie kwartały ona cały czas się trzyma w okolicach sześćdziesięciu procent, tak, sześćdziesiąt do pięćdziesiąt dziewięć przecinek sześć. Patrząc, jak to było w poprzednich latach, to możemy sobie zobaczyć, że ta marża zysku brutto w ostatnich latach pięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt pięć, więc teraz zaczynają odrabiać tę marżę. To jest na pewno duży plus, że to pod względem marżowości jest tutaj coraz, coraz lepiej. No i te E P S-y, które też cały czas, zauważmy, rosną, sukcesywny mamy wzrost, więc to jest też informacja jak najbardziej, jak najbardziej pozytywna. No i tak patrząc na ostatnie dwanaście miesięcy, za, jeżeli chodzi o te wyniki finansowe, no to mamy trzynastoprocentowy wzrost przychodów, przychody trzysta osiemdziesiąt pięć, mniej więcej trzysta osiemdziesiąt pięć miliardów. Jeżeli chodzi o zysk na akcje, już ponad dziesięć dolców, więc tu mamy wyniki cały czas, cały czas wzrostowe. A jak to wygląda, jeżeli chodzi o te prognozy na najbliższe lata? No to zauważmy, na koniec dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego roku tutaj ten, te E P S-y miały być mniej więcej takie, jakie no już są, więc myślę, że jeżeli chodzi o ten, o to, co spółka pokazała do tej pory, oni zaskakiwali, to pozytywnie zaskakiwali i teraz myślę, że też jest, jesteśmy, jesteśmy w stanie cały czas pozytywnie zaskakiwać. Zresztą zauważmy, tutaj ten, ta żółta rubryka to jest to, co oni pokazali, jeżeli chodzi właśnie o zyski na akcje, a ta niebieska rubryka mówi to, jakie były prognozy. Więc tu zauważmy, że oni praktycznie za każdym razem te prognozy też przekraczają, więc to jest też informacja bardzo pozytywna. No i na ostatnie, po ostatnich wynikach był ponad pięcioprocentowy wzrost spółki. Więc widzimy, że pod względem finansowym jest tutaj naprawdę bardzo, ale to bardzo, bardzo dobrze. Spółka oczywiście ma też swoje problemy, ale pomimo tych problemów i tak wydaje się, wydaje się interesująca, no bo zauważmy, że te wyniki finansowe rosną, zyski na akcje rosną, pomimo tego, że Komisja Europejska nałożyła, no tutaj mówią, że prawie trzy miliardy euro grzywny na, na Alphabet i Alphabet pokazuje w swoich wynikach finansowych, że te wyniki zawierają trzy i pół miliarda dolarów, miliarda dolarów właśnie takiej kary, więc gdyby nie to, to te wyniki byłyby jeszcze lepsze, o wiele lepsze, więc zauważmy, że mamy taki jednorazowe, jednorazową sprawę, a, a gdyby nie to, to te wyniki byłyby jeszcze mocniejsze. Też warto zauważyć, że jeżeli chodzi o spółkę Alphabet, oni mają kasę, to trzeba przyznać, bo w bilansie, jak sobie zobaczymy, to tych środków pieniężnych tam jest naprawdę cała, cała masa. Ogólnie aktywów obrotowych jest tam bardzo, ale to bardzo dużo. Zauważmy, jeżeli chodzi o aktywa obrotowe, one utrzymują się na cały czas na wysokim poziomie. Środki pieniężne same cały czas no, idą w mocne miliardy, ale spółka no, musi inwestować cały czas w sztuczną inteligencję. W, tutaj, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o spółkę, to oprócz tego, że ma pieniądze, oni też wypuszczają obligacje i tutaj informacja o tym, że Alphabet zamyka ofertę obligacji seniora-, senioralnych wartości siedemnaście i pół miliarda dolarów, sześć i pół miliarda euro. I tutaj obligacje są różne, ale niektóre termin wykupu nawet dwa tysiące siedemdziesiąty, siedemdziesiąty piąty. Informacja o tym, że Alphabet właśnie ogłosił plany pozyskania kapitału poprzez sprzedaż obligacji, dążą do, do sprzedaży pi-, około piętnastu miliardów dolarów na rynku amerykańskim, sześć i pół miliarda e-, euro na, na rynku europejskim. I ktoś może powiedzieć, po co oni puszczają te obligacje, czyli po co, można powiedzieć, w pewnym sensie generują dług, skoro mają kasę. Tak, oni mają rzeczywiście kasę i oczywiście jeżeli chodzi o, e, rozwój sztucznej inteligencji, jest napędzany tymi pieniędzmi, które oni mają właśnie w bilansie, ale pamiętajmy o tym, że koszt długu może być dla nich niższy, bo wydatki odsetkowe podlegają odliczeniu od dochodu. I to jest często tak, że nie opłaca nam się stu procent rozwoju finansować z środków własnych, tylko opłaca się pozyskać taki tani dług. Więc tutaj to będzie takie balansowanie między pozyskiwaniem długu, a między właśnie wydawaniem tych pieniędzy, które już spółka ma. Więc to nas nie powinno dziwić, że mamy jakieś informacje właśnie o tym, że, e, że spółka ten dług pozyskuje. No a, e, przechodząc do tego ostatniego kwartału, tych wyników za ostatni kwartał, to zauważmy, że tylko Google Network lekko na minusie, jeżeli chodzi o przychody, ale inne segmenty mocno na, na plusie i biorąc pod uwagę, e, chmurę Google Cloud, e, i przychody i zysk operacyjny bardzo mocno rośnie. Zauważmy, jeżeli chodzi o wzrost, e, w przypadku, e, przychodów, jest on na poziomie trzydziestu czterech procent, utrzymuje się cały czas tak wysoki, wysoki wzrost. No to jest też ciekawa sprawa, bo zauważmy, jeżeli chodzi o rynek cały, no to na pierwszym miejscu absolutnie Amazon Web Services, na drugim Microsoft Azure, ale już Google Cloud jest na trzecim miejscu. I Google Cloud rozwija się szybciej niż chociażby A W S, oczywiście też ze względu na to, że oni mają, y, no łatwiej do, łatwiejszy ten rozwój ze względu na to, że ta baza jest trochę, trochę niższa, ale, y, ta infrastruktura, jeżeli chodzi o przychody, no rośnie około trzydzieści procent rok do roku, tutaj dwadzieścia osiem procent rok do roku, a jeżeli chodzi o Google Cloud, to się rozwija trzydzieści cztery procent, więc rozwija się szybciej niż rynek. To jest też, myślę, że bardzo istotna sprawa. No i ta marża operacyjna, zauważmy, jak ona się poprawiła, prawie dwadzieścia cztery, e, dwadzieścia cztery procent. E, tutaj, e, trzy rzeczy takie istotne z konferencji. Najpierw właśnie przyspieszenie w Google Cloud, czyli cały czas jest napędzany przez popyt na infrastrukturę rozwiązania A I. Back, backlog wzrósł o czterdzieści sześć procent, sto pięćdziesiąt pięć miliardów dolarów, siedemdziesiąt procent klientów Google Cloud korzysta z produktów A I. O, tamten popyt jest, jest przeogromny, e, i popyt zdecydowanie przewyższa podaż. Tutaj ja też sobie porównałem trochę, bo Amazon informował nas o swoich wynikach i porównałem sobie chmurę, e, Google'a do, do Amazona i to i tak, biorąc pod uwagę te przychody, jeżeli patrzymy sobie sam, na same, na same chmury, To oczywiście no, A W S jest zdecydowanie większy. Wzrost rok do roku, no A W S miał bardzo mocny dwadzieścia procent, ale Google Cloud jeszcze mocniejszy, trzydzieści cztery, trzydzieści cztery procent. Tutaj trzeba przyznać Amazonowi jedną taką bardzo dużą przewagę, marża operacyjna. Zauważmy, ta marża operacyjna w okolicach trzydziestu czterech procent na tej chmurze. I tu dlatego my się skupiamy mocno na tym segmencie, bo ten segment jest niezwykle marżowy. Pozostałe segmenty w Amazonie to jest kilka, no czasem kilkanaście procent marży. Tak samo w Google Cloud. Ten segment, segment chmury jest naprawdę mocno marżowy, ale ta marża operacyjna rzeczywiście jest niższa niż w A W S-ie, to trzeba sobie jasno powiedzieć. Portfel zamówień wyższy w A W S-ie, w Google Cloud też, też wysoki. Adopcja A I bardzo mocna, cały czas, cały czas spółki się rozwijają. No i nakłady inwestycyjne. W Google Cloud to będzie dziewięćdziesiąt, no ogólnie w, w Alfabecie to będzie około dziewięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt trzy miliardy dolarów w dwudziestym piątym i w dwudziestym szóstym jeszcze będzie większy wzrost. Tak mówimy o całym dwudziestym piątym roku. A w A W S-ie sto dwadzieścia pięć miliardów dolarów w dwudziestym piątym i też wzrost w dwudziestym szóstym. Widzimy, że no, cały czas te nakłady inwestycyjne tam są i prawdopodobnie, prawdopodobnie będą. I tutaj ciekawostka z Google Clouda. Liczba umów w chmurze o wartości powyżej miliarda dolarów zosta-, zawartych w pierwszych trzech kwartałach przewyższa łączny wynik z dwóch poprzednich lat. To jest, myślę, że bardzo istotna, istotna sprawa. Więc tutaj zauważmy, że te segmenty no, ma, bardzo mocno się rozwijają. A oprócz tego mówiłem o tym, że kilka rzeczy tu jest, myślę, że bardzo ciekawych. Ciekawe jest też to, że mamy dynamiczny ten rozwój A I i Gemini co, coraz mocniej się rozwija. Aplikacja Gemini oś-, osiągnęła ponad sześćset milionów miesięcznych aktywnych użytkowników. Tutaj muszę przyznać, że ja jestem jednym z nich. Ja korzystałem i z Chata G P T, i z Claude'a, i z Perplex-, Perplexity, i z Gemini'a. Dla mnie Gemini jest na numerem jeden. W tym momencie, jeżeli chodzi o Gemini'a, sześćset pięćdziesiąt milionów tych użytkowników, no zauważmy, jeżeli popatrzymy sobie, to na, w marcu dwudziestego piątego roku Gemini miało trzysta pięćdziesiąt milionów aktywnych użytkowników, a w październiku dwudziestego czwartego rok temu to było dziewięćdziesiąt milionów. Zauważmy, jak to jest potężny wzrost. Oczywiście Chat G P T też nie śpi. W, w, mówimy o tym, że tam jest osiemset milionów aktywnych użytkowników, dwukrotność tego, co było w lutym dwudziestego piątego roku, więc tam też bardzo mocno to wszystko, to wszystko rośnie. Widzimy, jak to, jakie te wzrosty są no, przepotężne, tak to trzeba, tak to trzeba określić. A I Overviews cały czas też się rozwija i to jest coś, na co warto zwrócić uwagę, bo wiele osób uważało, że to A I zniszczy przeglądarkę Google Chrome, no bo będziemy, nie będziemy musieli wchodzić w te wszystkie linki, przez to nie będzie kasy z reklam, a skoro nie będzie kasy z reklam, no to Google Chrome będzie miał dosyć duży problem. No, ale tutaj się okazuje, że oni wprowadzili nawet A I Overviews, czyli to, co jak wpisujemy jakieś pytanie, to bardzo często do Google Chroma, to bardzo często na początku jest takie podsumowanie, to jest to właśnie A I Overviews i okazuje się, że mimo to te przychody tam cały czas rosną, więc spółka cały czas jest zdrowa, jest cały czas rentowna, tu nie ma absolutnie żadnego, żadnego problemu.
No i to, o czym mówiłem, że jeszcze w dwa tysiące dwudziestym piątym roku możliwe, że to, e, spółka Alphabet będzie tym numerem jeden, biorąc pod uwagę, e, sztuczną inteligencję. O co mi chodziło? A chodzi mi o to, że oficjalnie zostało potwierdzone i to jest, myślę, że istotna informacja. Premiera modelu Gemini trzy została potwierdzona na koniec bieżącego roku. Mamy w tym momencie Gemini dwa i pół i od kilku tygodni już się mówi, że no coś specjalnego oni przygotowują. Tutaj bardzo ciężko mi określić, co to będzie, bo tych plotek jest naprawdę cała masa, ale no mówimy o bardzo dużej aktualizacji Gemini'a. Spółce, o, mówimy o spółce, która ma zdecydowanie największą bazę danych z wszystkiego, więc to jest informacja jak najbardziej, y, ko-, korzystna dla, y, dla spółki. No i zobaczymy, co tutaj będzie dalej, ale to jest, myślę, że coś, y, co wiele osób nie docenia, a te Gemini trzy zero może być absolutną rewolucją, jeżeli to będzie właśnie, y, jeżeli to będzie właśnie, y, ten dwa tysiące dwudziesty piąty rok. To przypomnę, ChatGPT, ta wersja piąta, ona nie przyjęła się tak dobrze, jak były, jakie były zapowiedzi. Początkowe były duże problemy, teraz jest już lepiej, ale, ale myślę, że tutaj jeżeli chodzi o Gemini, no to oni mogą bardzo mocno zaskoczyć. I to jest, myślę, takie potencjalne pozytywne zaskoczenie w przypadku, w przypadku Gemini'a. Patrząc jeszcze na to, co się ostatnio wydarzyło, to mamy kolejną pozytywną informację. Akcje Alphabet rosną po informacjach o planach Apple'a dotyczących A I Google dla Siri. No, nawet Apple mówi, że woli te dane z, z właśnie z Gemini'a, z, ze spółki Alphabet. Więc no, my tutaj mówimy o tym, że tak potężna firma, e, planuje wykorzystać modele A I Google o jeden przecinek dwa biliona parametrów do zasilania nadchodzącej przebudowy Siri. E, Gigant technologiczny finalizuje umowę, zgodnie z którą Apple będzie płacić około miliarda dolców rocznie za dostęp do technologii A I Google, według osób, e, zaznajomo-, zaznajomo-, zaznajomionych ze sprawą. Więc tutaj mówimy o naprawdę przepotężnym, e, przepotężnym partnerstwie. E, Apple podobnie oceniło kilka modeli zewnętrznych, ChatGPT od OpenAI, e, Claude od Anthropic, e, przed wyborem Gemini od Google, ale tutaj no, mówimy o tym, że jest to na pewno zaufanie do technologii Alphabetu i to jest, myślę, że też no, kluczowa, kluczowa sprawa, jeżeli chodzi o przyszły, e, potencjalny wzrost. E, Jeżeli popatrzymy sobie, to też, e, mówiłem o tym, że Investing ma coś takiego jak Warren A I i z Warren A I zaraz sobie skorzystamy, ale ciekawe, e, top trzy akcji z tego, z tego Mag siedem, e, które są warte obserwowania w dwudziestym piątym roku według Warren A I, to jest Nvidia, <laughs> ta Nvidia jest tam zawsze, to jest Microsoft i to jest Alphabet. E, Właśnie, e, też tutaj mówią o tym, że są nisko wyceniani wskaźnikowo, forward P E G, czyli taki cena do zysku zawierający też wzrost, jest na poziomie zero przecinek dziewięć, więc bardzo, e, bardzo nisko. Firma odzyskała pozycję lidera rynkowego z imponującym rocznym zwrotem na poziomie prawie sześćdziesięciu procent. E, Alphabet ogłosił, że zamknął, e, te o, publiczne oferty tych obligacji, więc wszystko tutaj się, tutaj się zgadza, no, pod względem tym, e, fundamentalnym. Patrzyłem też pod względem technicznym, jak to wygląda i spytałem się właśnie Warrena A I, czyli sztuczna inteligencja, e, która ma w sobie wszystkie dane z Investing.
Pro. Właśnie spytałem się o sytuację techniczną. No i ogólnie, jeżeli chodzi o ten trend Alphabet, mocno zyskuje na sile, cena blisko rekordów wszechczasów, sygnały techniczne przechylają szansę na stronę byków, czyli mówimy o tym, że jest to i jakiś pozytywny aspekt. No i tak, krótkoterminowo na wykresie czterogodzinnym krótka fala wzrostu z potwierdzeniem na wskaźnikach wolumenu, a, wolumenie, ale zbliżamy się do oporów. W szerszej perspektywie może być jakaś lokalna korekta, wsparcia dwieście osiemdziesiąt dwa dolary mniej więcej, tak to może, tak to może być. W średnim terminie wszystko potwierdza tutaj wzrost i to taki bardzo ładny, bardzo ładny wzrost. Zauważmy, średnioterminowo silny trend wzrostowy, ryzyko to jakiejś technicznej, technicznej korekty. Długoterminowo tu nie ma żadnych, żadnych problemów, cały czas mamy ten trend wzrostowy. Jeżeli chodzi, zauważmy, o ten wolumen też, widzimy, że wszystko wygląda dobrze i ten trend jest silny, ten trend wzrostowy jest silny, można powiedzieć nawet, że można nawet powiedzieć, że bardzo silny. Ale są też informacje negatywne o spółce. Po pierwsze, Google przegrywa batalię sądową, wyrok utrzymany w nocy, w mocy. Aplikacja Epic Games Store trafi na platformę Play Store. I tutaj ten spór trwał kilka lat i tutaj wyrok z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ostatnio został utrzymany w mocy, czyli w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku sąd orzekł, że Google wprowadziło nielegalne działanie związane ze swoim sklepem z aplikacjami na Androida, praktyki związane z płatnościami. No i tutaj, jeżeli chodzi o konkurencję, były, były problemy. Epic Games Stores ma oficjalnie pojawić się w Play Store, więc tutaj mamy do czynienia z tym, że jednak jakieś informacje negatywne o spółce też, też są. No mamy też wyrok dla Google'a, który ciężko powiedzieć, czy jest negatywny, czy jest pozytywny, bo ten najbardziej negatywny scenariusz, on nie został zrealizowany, a ten najbardziej negatywny scenariusz zakładał to, że będą musieli sprzedać no, swoje takie perły, czyli przeglądarkę Google Chrome i system operacyjny Android, ale okazuje się, że nie muszą tego zrobić, więc to jest takie, można powiedzieć, pewne zwycięstwo dla, dla, dla Alfabetu, bo według wyroku sędziego Alphabet nie będzie musiał sprzedawać ani przeglądarki Chrome, ani systemu operacyjnego na urządzenia mobilne Android, więc to jest informacja istotna, bo Departament Sprawiedliwości uważał, że sprzedaż obu produktów byłaby niezbędna, aby ograniczyć monopolistyczne zapędy giganta. Sąd powiedział, nie, nie musicie tego robić, więc to jest na pewno bardzo duży plus właśnie dla, dla Alphabet, ale to nie jest tak, że ten wyrok jest wyłącznie pozytywny dla Alphabetu. Alphabet zresztą powiedział, że też chce jakieś dalsze kroki prawne w co do tego podejmować, bo mamy informację o tym, że Alphabet będzie musiał iść na ustępstwa, otwarcie bazy wyszukiwań dla niektórych konkurentów. Google będzie musiało się dzielić tym, czego użytkownicy wyszukują w ich silniku i tych, też tym, w jakie linki klikają. No a to są takie istotne informacje dla reklamodawców, więc pytanie, jak z tymi reklamodawcami dalej, dalej będzie. I Google wyraża swoje obawy o to, jak udostępnione dane będą przetwarzane i przechowywane. No, wiadomo, że tak będzie, tak to będzie. Apple też bez przelewu od Google'a, bo to też jest, myślę, że ciekawa sprawa, bo Apple otrzymywało od Google'a dwadzieścia miliardów rocznie za ustawienie na urządzeniach z jabłkiem przeglądarki Google'a jako domyślnej. Oczywiście użytkownik mógł to zmienić, no ale mało kto to, to zmieniał. I tutaj stwierdzono, że nie, że tak nie może być. Zakazał stąd kontynuowania takiej polityki. Alphabet ma zaniechać płacenia Apple'owi za pierwszeństwo w wyszukiwaniach. Ale jest luka i tu już mówimy o tym, że zakaz dotyczy sytuacji, jeżeli Google jednocześnie zabraniał producentów sprzętów przedstawia, przedstawiania alternatyw użytkownikom. Czyli dalej będzie mógł to robić, ale kupujący telefon będzie mógł wybrać z, z innych rozwiązań. Google dalej będzie ustawiony jako domyślne, ale będą też te inne rozwiązania, tak? Więc no my tutaj mówimy o tym, że, że Google w sumie przegrał teoretycznie, nie, nie zdobył tego wszystkiego, co, co jest, ale ta kara jest bardzo łagodna i zobaczymy, czy dalej będą się odwoływali. Też jeszcze na dwie rzeczy warto zwrócić uwagę. Pamiętajmy, że zaraz będzie czwarty kwartał, a jeżeli chodzi o te prognozy, to wydatki wyborcze w czwartym kwartale dwudziestego czwartego roku były wysokie, więc mamy bardzo wysoką bazę porównawczą i Google już o tym, o tym właśnie, właśnie mówi. No, nakłady inwestycyjne dziewięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt trzy miliardów w, w dwa tysiące dwudziestym szóstym jeszcze będą będą rosły, więc biorąc pod uwagę samą spółkę, no to pamiętajmy o tym, że ten najbliższy czas no, będzie z bardzo wysoką bazą porównawczą. I oprócz tego też Mariusz Hojda na Xie tutaj pisał z, od Bloomberga, Meta i inni, między innymi właśnie Alphabet, staną przed sądem za uzależnianie młodzieży. I tu już abstrahując od samych akcji, no bo to jest oczywiście informacja negatywna dla, dla spółki, tak, dla akcji spółki Alphabet, że będzie kolejny proces. No ale abstrahując od tego, myślę, że każdy z nas się z tym zgodzi, że te platformy uzależniają i to uzależniają naprawdę bardzo mocno. Pytanie, czy ktoś kiedyś się za to rzeczywiście weźmie, bo do tej pory no nie ma jakichś takich zbyt dużych ograniczeń dla tych platform, tak? No, to, że i są teoretycznie ograniczenia wiekowe, wszyscy wiemy, że to można jednym kliknięciem obejść. No więc zobaczymy, co tutaj będzie, ale w każdym razie no to jest coś, na co też warto zwracać, zwracać uwagę. Więc są ryzyka, są ryzyka przy okazji spółki Alphabet, no ale patrząc na to, jak oni się rozwijają i w kontekście tej premiery Gemini trzy zero, ja myślę, że spółka jeszcze jest w stanie spokojnie rosnąć. To jest oczywiście moje, moje zdanie. Są tam ryzyka, ale te plusy mogą te ryzyka równoważyć, a nawet, nawet przewyższać, więc ja jestem cały czas byczo nastawiony do, do Alfabetu. Pisz mi w komentarzu, co ty o tym myślisz i co sądzisz właśnie o Alfabecie do końca tego roku. Ja ci przypominam, że jeżeli chodzi o Investing, no to mamy ofertę Black Friday minus pięćdziesiąt pięć procent plus, plus jeszcze mój specjalny rabat. Będziesz mógł korzystać z tego wszystkiego, co ja ci dzisiaj pokazałem. Ja tutaj korzystałem Investing Pro Plus, więc też zachęcam cię właśnie do, właśnie do tego. A ja za dzisiaj dziękuję. Standardowo życzę samych zysków. Trzymaj się. Cześć.